Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kursu programowania w języku C plus plus. W dzisiejszym odcinku poznamy, czym są funkcje zaprzyjaźnione oraz poznamy, jak i kiedy się ich używa. Więc, co to są te nasze funkcje zaprzyjaźnione? Otóż jest to taka deklaracja pewnego typu zaufania. Więc jeżeli mamy taką deklarację pomiędzy klasą a na przykład funkcją, która, y, należy, która leży poza naszą klasą, to, to, to znaczy, że ta funkcja może skorzystać z pewnych danych, na przykład zmiennych, które należą do tej naszej klasy. Czyli jeżeli mamy funkcję poza klasą i ta funkcja nie ma żadnego związku z tą naszą klasą, ale może zdarzyć się tak, że ta nasza funkcja mo- może zaprzyjaźnić się z tą naszą klasą, może i ta, ta nasza klasa może zaufać tej naszej funkcji i ta nasza klasa będzie mogła przekazać do tej funkcji jakieś określone dane. Ale mówiłem na początku, że mamy zmienne typu na przykład prywatnego i publicznego i że typy prywatne nie mogą być wykorzystywane poza klasą. No i do tej pory nic się nie zmieniło. Ale może zdarzyć się tak, że nasza klasa zaprzyjaźni się z funkcją, czyli zaufa jej i będzie mogła przekazać jej jakieś dane. Ale jak to wygląda? Przejdziemy do codeblocka, i gdzie napiszemy sobie prościutki programik i wyjaśnimy sobie, czym są te nasze magiczne funkcje zaprzyjaźnione. Ok, stworzymy sobie teraz prostą klasę, czyli przechodzę na sam początek i zaczynam od słówka class. Ok, nazwa mojej klasy na przykład będzie miała, będzie nazywała się sklep, ponieważ chciałbym, żeby moja klasa posiadała taką funkcję składową, która będzie, yy, będzie służyła za taką metkę, czyli taki opis naszego produktu. I w tej naszej funkcji składowej będziemy wyświetlać sobie cenę brutto danego sprzętu. Czyli ok, stworzę sobie dane prywatne, czyli obszar prywatny, private. Ok, i w tych naszych danych prywatnych zdeklaruję sobie double, double cena, czyli, nasza, czyli ta nasza cena brutto. Ok, może zapiszę sobie cena brutto. Czyli teraz tworzę, przechodzę do sekcji publicznej, czyli public i w naszym sekcji public stworzę sobie naszą metkę, czyli naszą funkcję składową. Moja funkcja, funkcja nie będzie nic zwracać, więc będzie typu void. I nazwę moją funkcję na przykład opis, czyli naszą taką metkę.
Ok. Moja funkcja składowa nie będzie nic przyjmować z funkcji main, ponieważ będzie za funkcję naszą składową dane będzie przyjmował nasz konstruktor, którego, którego za chwilę stworzymy. Ok. W naszej funkcji składowej dokonam tylko wyświetlenia cout cena brutto. Ok. I dokonam wyświetlenia mojej zmiennej cena podkreślenie brutto. I może przejście do nowej linii. Ok, ale za przyjmowanie argumentów i dokonanie pewnych obliczeń, do, pewnych obliczeń, żeby wyliczyć tą naszą cenę brutto, będzie służył nam nasz konstruktor. Czyli tworzymy naszego konstruktora, czyli konstruktor to nasza funkcja, która nazywa się tak samo jak nasza klasa, czyli sklep. Ok. I ten nasz konstruktor będzie przyjmował z funkcji main double cena podkreślenie netto. Będzie przyjmował cenę netto i na tej naszej cenie netto będziemy dokonywać pewnych obliczeń, żeby obliczyć tą naszą cenę brutto. Czyli ok. Posiadam tą naszą cenę netto i teraz odwołam się do mojej ceny brutto, czyli cena brutto to się równa cena netto razy jeden kropka, zakładamy, że jest dwadzieścia trzy procent V A T u na dany sprzęt, czyli razy jeden kropka dwadzieścia trzy. Ok, tak wygląda wzór na to, aby obliczyć cenę brutto, czyli cena netto razy jeden kropka dwadzieścia trzy, z założeniem, że dwadzieścia trzy procent to jest nasz V A T. Ok, przejdźmy teraz do stworzenia naszego obiektu, czyli obiekt będzie typu sklep i nazwę mojego obiektu nazwę na przykład laptop jeden. OK. I to jest konstruktor, czyli do mojego konstruktora muszę przekazać jakiś argument, w tym wypadku double cena netto. I tą naszą cenę netto tego naszego laptopa, ten nasz laptop będzie posiadał cenę, cenę netto na przykład dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kropka dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka cena jest zapisywana do właśnie naszej zmiennej double cena netto. I ta nasza wartość dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć jako cena netto mnożymy razy jeden dwadzieścia trzy i z tego wartość tej wyliczonej naszej ceny brutto jest zapisywana do naszej zmiennej prywatnej cena brutto. Ok, uruchommy teraz program i zobaczmy, czy wszystko nam poprawnie działa. Jak widzimy, błąd nam nie wyskoczył, ale też nic się nie wyświetliło, ponieważ stworzyliśmy obiekt, ale w żaden sposób nie odwoływaliśmy się do naszej funkcji opis, która właśnie wypisywała nam tą naszą obliczoną cenę brutto. Więc zróbmy to.
Odwołajmy się właśnie przez obiekt na początku, czyli laptop jeden kropka i ten, ta nasza funkcja składowa, czyli opis. Do opisu nie przyjmujemy żadnych argumentów, tylko od razu wyświetlamy tą zawartość. Więc ok, uruchomię teraz mój program i widzimy cena brutto i ta nasza cena została już obliczona. Ok, ale czy możemy stworzyć funkcję na zewnątrz klasy, która korzystałaby z danych, na przykład tej naszej ceny brutto? No, spróbujmy zrobić taką funkcję, czyli wychodzę poza obręb mojej klasy. Ok. I chciałbym, żeby moja funkcja nie zwracała nic, czyli będzie typu void i nazwę moją funkcję na przykład promocja. Ok. I w tej mojej funkcji promocja wyświetlę sobie cenę jakiejś, cenę mojego, mojej zmiennej cena brutto. Cena na przykład po promocji, ale bez żadnych obliczeń. Wyświetlę sobie na samym początku cena brutto i endline. OK. Teraz spróbujmy odwołać się do naszej funkcji po imieniu, czyli piszemy promocja i nie przekazujemy mu żadnych argumentów. Spróbujmy teraz uruchomić mój program i widzimy, już w tym miejscu został wyświetlony, wyświetlony błąd. Ale dlaczego? Zobaczmy. Widzimy, zmiana cena brutto nie została zadeklarowana. Ale jak to nie została zadeklarowana? Przecież ona jest. Ale ona jest w tej naszej klasie i ona poza klasą jest już niewidoczna. Ale czy możemy mimo wszystko się do niej odwołać? I do tego, do tego właśnie służą nasze funkcje zaprzyjaźnione. Czyli przechodzę sobie do mojej klasy i aby zaprzyjaźnić moją funkcję z tą moją klasą, żeby ta moja klasa zaufała tej mojej funkcji, muszę zacząć od słówka friend, czyli piszę friend, ok, i teraz nazwa, znaczy typ mojej funkcji. Jeżeli miałem tutaj typ void, to również muszę tutaj napisać typ, napisać typ void, czyli void, nazwa mojej funkcji i tutaj nazwa mojej funkcji to promocja.
OK. I ta moja funkcja będzie musiała posiadać, posiadać w sobie jakieś argumenty. I to będą argument, argument, taki specjalny argument i ten argument będzie nazywał się tak samo jak nazwa naszej klasy. Czyli jeżeli moja klasa nazywa się sklep, to mój argument też będzie nazywał się sklep. Ok. Tylko że po spacji muszę dopisać ampersand, czyli shifta i siódemkę. Wtedy wyskakuje nam znak ampersanda. Ok. Taki argument moja funkcja przyjmie. I teraz co w tej naszej funkcji, co w, w tym miejscu muszę wpisać? Jeżeli tu mam deklarację w tym miejscu, to co tutaj muszę wpisać? Na razie muszę wpisać to samo, co pisałem tam na górze, czyli sklep po spacji ampersand, czyli ten nasz znak adresu i po jeszcze jednej spacji musimy wpisać nazwę naszego obiektu, czyli takiego przezwiska. Na przykład chciałbym, żeby mój, moja nazwa mojego obiektu nazywała się na przykład Deluxe. Tak się może nazywać. I zobaczcie, moja funkcja promocja nie jest wcale związana z moją klasą, ale poprzez to słówko deluxe, zobaczcie, poprzez to słówko deluxe, po kropce widzimy, mogę odwołać się do tego, co siedzi w mojej klasie, czyli do tej mojej ceny brutto. Ale zobaczcie, ja w tym miejscu tego nie wyświetlam, tylko wyświetlę sobie go w tym miejscu, czyli zapisuję deluxe i po kropce, gdzie mogę odwołać się już do mojej zmiennej cena brutto. Ok. Teraz tak, w naszej funkcji main, co ja teraz, co ja teraz do mojej funkcji main przekazuję jako argument? W mojej funkcji main podczas wywołania funkcji promocja muszę przekazać jako argument nazwę mojego obiektu laptop, czyli zapisuję laptop jeden. Ok. Uruchomię teraz mój program i zobaczymy, czy wszystko dobrze się wyświetla. I tak, tak jak widzimy, cena po promocji. Widzimy, że wyświetla się, wyświetlona jest nasza cena brutto. Ale stwórz, zróbmy sobie coś z tą naszą zmienną, czyli na przykład deluxe, ponieważ odwołujemy się poprzez ten nasz tutaj nowo utworzony obiekt deluxe kropka cena brutto to się równa na przykład cena To się równa deluxe kropka cena brutto, zapomniałem tego słówka naszego deluxe, czyli tej nazwy naszego obiektu, i pomnożę sobie ją razy na przykład zero przecinek dziewięć, czyli nasza promocja będzie wynosiła dziesięć procent. Ok, i w tym miejscu wyświetlam tą moją zmienną cena brutto w tym miejscu. Ok, teraz uruchomię mój program i widzimy, cena po promocji już została obniżona. Czyli dla przykładu możemy stworzyć sobie jeszcze jeden obiekt. Może skopiuję sobie to i wkleję poniżej. Tylko nazwę już, nazwa naszego obiektu to już będzie laptop dwa. Laptop dwa i zmienię sobie cenę, czyli cena na przykład takiego laptopa będzie tysiąc czterysta pięćdziesiąt przecinek dwadzieścia dziewięć groszy. Uruchomię mój program. Widzimy, i dwa razy pokazała nam się, został wyświetlony mój obiekt, czyli na początku wyświetlany jest pierwszy obiekt, cena takiego pierwszego obiektu, i potem cena po promocji tego pierwszego obiektu. Potem wyświetla, wyświetlany jest obiekt numer dwa, czyli cena brutto tego obiektu numer dwa i cena po promocji obiektu numer dwa. Ok. Ale co my tutaj tak naprawdę stworzyliśmy? Zaprzyjaźniliśmy w naszej funkcji main, czyli, czyli znaczy w naszej klasie, w naszej klasie stworzyliśmy deklarację funkcji, ale ta deklaracja zawiera słówko friend, czyli zaprzyjaźniamy naszą funkcję z naszą klasą. Tylko dodajemy jako argument do takiej deklaracji przyjaźni, jako argument nasza, ta, ta nasza funkcja przyjmuje nazwę klasy oraz ampersand. A ten ampersand służy, służy po to, żeby w tym miejscu wpisać nasz, dać, dać miejsce, żeby wpisać nasz, na, nasz, naszą nazwę obiektu. I tą nazwą obiektu możemy odwoływać się, widzimy w tym miejscu na przykład, do zmiennych, które siedzą w tej naszej klasie. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o funkcje zaprzyjaźnione. W następnym odcinku przejdziemy do już klas zaprzyjaźnionych. Także to, to by było na tyle. Dzięki Ci za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Ci się spodobał i zapraszam Cię do kolejnego odcinka, który będzie już jutro o godzinie osiemnastej. Także na razie.